Hejka wszystkim, dzisiaj dosyć późno, taki szybki odcinek. Będzie taki krótki, ponieważ nie mam zbytnio czasu i nie mam ochoty dzisiaj nagrywać. W każdym razie została nam dodana kolejna siódma aktualizacja z Farah. Ja w ogóle nie kumałam, o co chodzi w tej aktualizacji, nie miałam zielonego pojęcia, w ogóle zero. Więc uznałam, że tym razem wejdę na stronę Star Stable i sobie poczytam. Nadal nie rozumiem, możecie napisać w komentarzu. Wiem, że są jakieś nowe sprzęty czy coś tam do stworzenia, coś ze śmieciami. Aha, dobra. Strasznie zbugowała ostatnio się w ogóle torby, w ogóle ich tutaj nie widać. Tak wygląda cały nowy sprzęt. Czaprak jest przepiękny. Siodło już takie sobie. Nie rozumiem, czemu ołówki są różowe, w sensie ołówki, no te ochraniacze, no jakby wszystko jest ładne, niebieskie, taki jasny, niebieski, morski, coś tam, coś tam. Trochę szarości, biały, czarny, no takie ten, a tutaj takie różowe. Troszkę tego nie rozumiem. Ogólnie bez nich wygląda zdecydowanie lepiej, chociaż no brakuje tutaj czegoś, ale niestety no ten różowy mi trochę nie pasuje. Nie wiem, coś tam było w Farach, ja w ogóle nie robię w Farach, jak widzicie mam dopiero trzeci poziom. W ogóle nie interesuję się tym. No chyba, że tu mamy, o tutaj. No nie, jest to samo. No, nie, kumam, nie. Tu mamy jakieś... Aha, to jest wszystko to samo, to po prostu ociupinkę inny kolor. Dobra, nie wiem, może chodzi o to, że trzeba zrobić całe. Nie mam zielonego pojęcia. Możecie napisać w komentarzu, ja jeszcze poczytam. Ten odcinek pewnie trwa 3 minuty, albo mniej. Chciałam jeszcze tylko dodać, że teraz będą się pojawiały na pewno aktualizacje co tydzień, no i może ewentualnie jakieś filmy, bo jak wiecie, wracamy do szkoły. Jutro jest czwartek i jutro pierwszy dzień po tak długiej przerwie. Wracamy na 2 tygodnie hybrydowego i potem już normalnie stacjonarnie. Będzie zdecydowanie ciężej nagrywać mi filmy, tym bardziej, że ja nagrywam, potem kilka dni mija, dopiero zabieram się za montowanie i wstawiam.
Oczywiście z aktualizacjami jest inaczej, bo aktualizację nagrywam jedną do tego samego dnia, żebyście mogli oglądać, żeby odcinek wszedł dokładnie tego samego dnia, co aktualizacja. Dzisiaj jest strasznie późno, bo jest po 16, no i co mogę powiedzieć? No po prostu wcześniej nie miałam jakby ochoty ani czasu, no bo wiecie, lekcje, to znaczy może będziemy wcześniej kończyć, bo pomiędzy lekcjami mamy 20-minutowe przerwy albo 10, no i wtedy nie ma czasu po prostu nagrywać filmów i myślę, że dlatego właśnie ten odcinek jest tak późno, tym bardziej, że dzisiaj miałyśmy klasówkę z historii, ale to już nieważne. W każdym razie filmy będą się pojawiały zdecydowanie rzadziej. No, myślę, że dwa filmy w tygodniu to jest taki maksimum. Jak pojawi się trochę więcej, to będzie taki wyjątek, ponieważ no, nie ma czasu. Jutro jest pierwszy dzień, kiedy wracamy do szkoły, będziemy musiały się przyzwyczaić. No i pracy domowej będzie zdecydowanie więcej, panie będą chciały pytać, sprawdzać. No i trzeba będzie uzupełniać niektóre tematy, rzeczy. No, jak jest osoba, która ma wszystko zrobione w zeszycie z lekcji online, to ja podziwiam, po prostu szacun. Nie wiem, o co chodzi w tej aktualizacji. Możecie napisać. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Powodzenia w szkole. Mam nadzieję, że przeżyjecie tak samo jak ja. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Nic więcej mówić nie będę. Widzimy się w kolejnym. Zostawcie łapkę w górę, jeśli się spodobał Wam ten odcinek. Strasznie krótki, ale jest. Możecie napisać w komentarzu, co myślicie o tej aktualizacji i o co w ogóle w niej chodzi. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, ponieważ na 50 subskrypcji chcemy zrobić taki mini specjal, coś w stylu właśnie czegoś takiego. No nieważne, chciałabym po prostu nagrać dla Was taki troszkę inny odcinek na 50 subskrypcji, dlatego jeśli jeszcze tego nie robicie, to subskrybujcie, możecie dzięki temu pomóc nam, dawać nam motywację. Widzimy się w kolejnym odcinku. Bye!